Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy faryzeusze posłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj środa, rozważamy fragment Ewangelii z tygodnia. Zachęcam Was do tego, żeby tak dość regularnie odwiedzać kanał na YouTubie i profil na Facebooku MMA Marcin Moks Apostoł, dlatego że te fragmenty, te rozważania są publikowane regularnie. W środę o 18 fragment z tygodnia, w sobotę o 18 zaś rozważanie Ewangelii na niedzielę, tak abyśmy jeszcze głębiej mogli przeżyć niedzielną Eucharystię, idąc na liturgię, słuchając tego Słowa Bożego, już mając je w jakiś sposób przepracowane w sercu. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii, jak jeden z faryzeuszy uczony w prawie chce wystawić Jezusa na próbę. Pyta go o pierwsze, najważniejsze przykazanie dla Żyda. Jezus bezbłędnie odpowiada na to pytanie. Mówi o przykazaniu miłości Boga i bliźniego. I jak sobie wyobraziłem tę scenę, to troszkę przypomniałem sobie różne sytuacje z mojego życia, kiedy to w jakiś sposób różni ludzie próbowali wystawić mnie na próbę, moją wiarę, moje chrześcijaństwo. Stawiali mnie w sytuacjach, kiedy musiałem dać świadectwo mojej wiary, mojej relacji z Panem Bogiem. Bardzo często były to takie dość trudne, nie chcę powiedzieć, że wręcz chamskie sytuacje czy zachowania ze strony innych.
bo nie chcę tego oceniać, ale tak żebyście bardziej wyczuli, o co chodzi, no to wybaczcie, że takiego słowa użyłem, czy takiego słowa, które nie powinno w ogóle pojawić się w przestrzeni medialnej. Ale jak my w takich sytuacjach reagujemy? Najczęściej gdzieś tam pojawia się w nas jakaś irytacja, złość. Czasem idziemy za ciosem, czasem próbujemy odbić piłeczkę, tak żeby być na pozycji wygranej. Próbujemy czasem się przekomarzać, spierać na argumenty, nawet gdzieś tam sobie może docinać, robić jakieś przykrości. A Jezus pokazuje nam, że w takich sytuacjach, kiedy ktoś próbuje za wszelką cenę gdzieś cię zdyskredytować, może nawet poniżyć, to szalenie ważne jest to, aby dostrzec właśnie w tej sytuacji okazję do tego, żeby ewangelizować, żeby głosić dobrą nowinę, żeby dawać tym ludziom, którzy stają przed nami, Chrystusa. Sam pamiętam, nawet tak niedawno, w kancelarii parafialnej miałem taką sytuację, że przyszli ludzie załatwić pogrzeb i w jakiś tam sposób tak odczułem, zachowywali się bardzo agresywnie wobec mnie. Tak jakbym, nie wiem, coś im zrobił, jakąś krzywdę. I w pewnym momencie już nie wytrzymałem tej napiętej sytuacji i spytałem się, kochani, czy, nie wiem, czy w jakiś sposób uraziłem was swoim zachowaniem, swoją postawą, swoją obecnością. Dlaczego jesteście tak agresywni wobec mnie? I podszedłem z taką ogromną miłością, chociaż nie było mi łatwo, bo przyznam się wam szczerze, aż łzy mi się cisnęły do oczu, bo poczułem się niesprawiedliwie potraktowany, nieadekwatnie do sytuacji, do mojej postawy. Ale to spojrzenie z miłością i też w takim tonie prowadzona rozmowa doprowadziła do tego, że ci ludzie zupełnie spuścili z tonu i dalsza nasza rozmowa była już zupełnie zgoła odmienna. Wyglądała zupełnie inaczej. I dało się porozmawiać i dało też powiedzieć kawałek świadectwa życia i mojej relacji z Panem Bogiem. I to było dla mnie takie niesamowite, że Pan Bóg dał mi siłę przetrwać taką sytuację i że mogłem w tej sytuacji głosić Słowo Boże.
I takich sytuacji pewnie niejednokrotnie w naszym życiu doświadczyliśmy. Ale czy widzieliśmy w tym okazję do tego, aby głosić dobrą nowinę, żeby dawać świadectwo? To nie jest wcale łatwe. To nie jest taka prosta, oczywista sytuacja, bo w takim momencie dochodzi gdzieś tam do głosu chociażby takie poczucie niesprawiedliwego potraktowania, oceny. I człowiek tak naturalnie ma prawo się bronić, ma prawo walczyć o swoje. I to nie jest nic złego, że być może nie umiesz, może nie masz siły inaczej zareagować. Ale spróbuj dzisiaj, słuchając tej Ewangelii, zrozumieć, że być może Bóg w takich momentach, w takich sytuacjach daje ci okazję do tego, żeby głosić Ewangelię, żeby dawać świadectwo o Jezusie, o Jego miłości. Nie bez znaczenia jest tutaj to, że ten uczony w prawie pyta o najważniejsze przykazanie, a Jezus mówi o przykazaniu miłości, która powinna tak naprawdę cechować i wypełniać każdą naszą ludzką relację. Jezus dzisiaj zachęca nas do tego, żebyśmy w każdym takim momencie kierowali się przykazaniem miłości, żebyśmy tę miłość rozlewali na innych, żebyśmy tą miłością się dzielili. Ale też trudno jest dzielić się tą miłością z innymi, jeśli ja tej miłości po pierwsze nie widzę, nie umiem dostrzec u Pana Boga, ale też i nie potrafię jej Bogu odwzajemnić. Kochani, spróbujmy spojrzeć na te różne sytuacje, momenty naszego życia z perspektywy Jezusa. Spróbujmy widzieć w tych wszystkich trudnych momentach naszego życia, gdzie doświadczamy jakiejś niesprawiedliwości, gdzie ktoś wyraźnie nas atakuje po to, żeby nas zdyskredytować, żeby nas ośmieszyć przed innymi, jako okazję do tego, żeby dzielić się miłością z innymi, żeby głosić im słowo, żeby głosić im właśnie to, że Bóg jest miłością, że też ich kocha. Pomimo wszystko, pomimo całej historii ich życia. Tego wam, kochani, dzisiaj życzę. Właśnie, żebyście mieli taką umiejętność, taką cnotę dzielenia się miłością ze wszystkimi w każdej sytuacji waszego życia. Zachęcam was do tego, żeby udostępniać ten kanał, udostępniać nagrania, jeśli uważacie, że one są w porządku, że budują też wasze życie, wasze serce. To dzielcie się tym dalej. Niech to słowo dociera do każdego człowieka.
Niech ta Ewangelia dociera do każdego człowieka, bo ja wierzę, że to nie jest kwestia mojego komentarza, tylko to Słowo Boże jest żywe. Dlatego za każdym razem na początku czytamy Ewangelię w całości. Nie dzielimy ją na fragmenty, tylko tak jak jest ona przypisana na dany dzień, to my jej słuchamy i to Słowo przede wszystkim w nas działa. To Duch Święty czyni, że to Słowo w nas staje się ciałem, czyli staje się rzeczywistością Bożą. Błogosławię wam z serca. Trzymajcie się dzielnie, kochani. Udostępniajcie to. Głoście Słowo Boże, głoście Ewangelię innym. Do usłyszenia w niedzielę. Z Panem Bogiem.